Witam Cię, człowieku rozumny. Nazywam się Dawid Mysior, to jest program Sprawki Okiem Katolika rano. Jest poniedziałek, 14 lipca. Dziś wspomnienie świętego Bonawentury, biskupa, wyznawcy i doktora Kościoła. Święto trzeciej klasy. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Wszystkie sprawy nasze prosimy Cię, Panie, natchnieniem Twoim uprzedzaj, a pomocą wspieraj. Aby wszelka modlitwa i praca nasza od Ciebie się poczynała i przez Ciebie się kończyła. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Tematem rozprawki, która jak zawsze jest na końcu programu, jest wielkie poruszenie po wypowiedzi Grzegorza Brauna w Radiu Wnet. Wpierw jednak zapraszam na sprawki. Watykan i cały Kościół. W poniedziałek 7 lipca Stolica Apostolska opublikowała najnowszy dokument w sprawie rozwoju synodalności w Kościele. Jego tytuł to Ścieżki dla fazy implementacji synodu i dotyczy tak zwanej strategii synodalnej na lata 2025-2028. Zgodnie z treścią dokumentu biskupi ordynariusze zobowiązani będą do powołania komitetu synodalnego, w skład którego wejdą duchowni oraz świeccy, zarówno mężczyźni, jak i kobiety. Zadaniem takiego komitetu ma być pomoc biskupowi w zarządzaniu diecezją w sposób bardziej synodalny. Stolica Apostolska poinformowała również, że papież Leon XIV powołał dwie specjalne komisje, których celem ma być synodalne odczytanie liturgii oraz opracowanie wytycznych dla krajowych konferencji episkopatów. Skoro wraz z papieżem Franciszkiem nie odszedł temat tzw. synodalności, byłoby prawdopodobnie pożyteczne, gdyby Kościół wreszcie poznał ostateczną, konkretną i jasną definicję, czym jest synodalność. Szwajcaria i cały sportowy świat. Jak informuje portal pch24.pl, Międzynarodowy Komitet Olimpijski podjął decyzję w sprawie zakazu udziału mężczyzn podających się za kobiety w żeńskich zawodach sportowych. Dyskusja na ten temat rozgorzała po zeszłorocznych Igrzyskach Olimpijskich w Paryżu, gdzie dwóch facetów zwyciężyło w żeńskich turniejach bokserskich. Komitet Olimpijski przez wiele miesięcy wzbraniał się od podejmowania jakichkolwiek decyzji w tej sprawie, polegając na samym fakcie dopuszczenia mężczyzn do igrzysk. Skoro zostali dopuszczeni, to mieli prawo konkurować. Po niedawnej zmianie we władzach organizacji jej nowa prezydent, pani Christy Coventry, zapowiedziała zwiększenie ochrony zawodów sportowych przed udziałem tzw. osób transseksualnych. Pani Coventry zapowiedziała jednak, że złoci medaliści z Paryża nie będą musieli zwracać swoich medali, gdyż organizacja ma zamiar patrzeć w przyszłość, wyciągając wnioski z przeszłości. W obecnym świecie dobre i to. Trzecia sprawka to krótka żywotów świętych, dawka.
Dziś obchodzimy wspomnienie świętego Bonawentury, biskupa, wyznawcy i doktora Kościoła. Urodził się on około roku 1218 we włoskiej miejscowości Bagnoregio jako Jan di Fidanza. W dzieciństwie był chłopcem bardzo chorowitym, dlatego jego matka złożyła ślub, że jeśli Jan wyzdrowieje, poświęci go służbie Bożej. Gdy Jan odzyskał zdrowie, udał się na studia do Paryża, a po nich w wieku lat 25 wstąpił do zakonu świętego Franciszka i przyjął imię Bonaventura. Dość szybko stał się znanym i cenionym wykładowcą, autorem traktatów filozoficznych i teologicznych, w tym najsłynniejszego o Trójcy Świętej. W roku 1257 w wieku 39 lat został przełożonym generalnym Franciszkanów. Za jego kadencji zakon przeżył niebywały rozwój, a zwaśnione frakcje wewnątrz zgromadzenia zdołały się pogodzić. W roku 1273 papież Grzegorz X mianował 55-letniego Bonawenturę biskupem Albano oraz nadał mu kapelusz kardynalski. Bonaventura w pokorze wobec decyzji papieża zrzekł się urzędu przełożonego Franciszkanów i udał się do swojej diecezji, wspierając jednocześnie Grzegorza X w organizacji Soboru w Lyonie. Zmarł 15 lipca 1274 roku w wieku 56 lat. Kanonizował go papież Sykstus IV w roku 1482, a 106 lat później, w roku 1588, papież Sykstus V ogłosił Bonawenturę doktorem Kościoła. Święty Bonaventura jest patronem Franciszkanów, matek oczekujących potomstwa, dzieci, robotników i teologów. Chyba coraz mniej Wielka Brytania. W sobotę 5 lipca ulicami Londynu przeszła kolejna Parada Równości. Niestety udział w tej wzięli także angielscy katolicy, sympatyzujący z tak zwanym duszpasterstwem osób LGBTQ i wszystkie inne literki w archidiecezji Westminsteru, powołanym decyzją ordynariusza kardynała Vincentego Nicholsa. Zapraszając do udziału w Marszu Równości, kierownictwo duszpasterstwa przytoczyło słowa progejskiego jezuity, ojca Jamesa Martina, który fałszywie powołując się na katolicki katechizm, poparł uczestnictwo w paradach sodomitów jako wyraz szacunku dla mniejszości seksualnych. Na stronie internetowej duszpasterstwa, na której opublikowano zaproszenie na paradę, odniesiono się do słów papieża Franciszka. W krótkim komunikacie czytamy: Modlimy się za papieża Franciszka, ponieważ cieszymy się głęboką poprawą traktowania katolików LGBT+ w Kościele. Dziękujemy, Francesco.
Stany Zjednoczone. Federalny sekretarz transportu pan Sean Duffy poinformował o skierowaniu listu do wszystkich 50 gubernatorów stanów. Pismo dotyczy symbolicznej, ale niebłahej kwestii, a mianowicie zaprzestania malowania przejść dla pieszych w barwach tęczy środowisk LGBTQ i wszystkie inne literki. Zdaniem polityka tęczowe przejścia dla pieszych są rozpraszające dla uczestników ruchu, dlatego władze stanów zostały zobowiązane do przemalowania ich w sposób zgodny z przepisami. We wpisie pana Duffy'ego na portalu X czytamy: Drogi służą do zapewnienia bezpieczeństwa, a nie do eksponowania politycznych symboli czy dzieł sztuki. Wzywam gubernatora każdego stanu, by zadbał o to, by drogi, skrzyżowania i przejścia dla pieszych były wolne od rozproszeń. Jak wskazuje portal LifeSite News, niektóre ze stanów dopuszczały się karania kierowców, kiedy przypadkowo lub nie zostawiali ślady opon na tęczowych pasach. Państwo położone w Palestynie. W poniedziałek 7 lipca odbyła się konferencja prasowa ministra obrony państwa położonego w Palestynie, pana Israela Katza. Polityk zapowiedział powstanie tak zwanego miasteczka humanitarnego dla Palestyńczyków zamieszkujących strefę Gazy. Zgodnie z zamierzeniami jarmułkowego ministra, wszyscy niejarmułkowi mieszkańcy strefy Gazy zostaną przeniesieni do miasteczka humanitarnego przymusowo, a granic miasteczka pilnować będzie oczywiście najbardziej humanitarne wojsko na świecie, wojsko panów na literkę Z z kropką. Miasteczko ma powstać na ruinach graniczącego z Egiptem miasta Rafah, doszczętnie zniszczonego przez humanitarną armię jarmułkową. Media wskazują, że przesiedlenie Palestyńczyków właśnie tam ma być krokiem do ostatecznego wygnania ich z terytorium państwa na literkę I. Pomysł ten przed kilkoma miesiącami niestety poparł prezydent Stanów Zjednoczonych pan Donald Trump. Siódma sprawka to krótka katechizmu, dawka. Kardynał Piotr Gaspari. Katechizm dla osób dorosłych, które pragną zdobyć pełniejszą znajomość nauki katolickiej. Kontynuacja rozdziału 9 o sakramentach. Jaki grzech popełnia ten, kto z własnej winy przemilcza grzech śmiertelny na spowiedzi? Kto z własnej winy przemilcza grzech śmiertelny na spowiedzi, nie tylko nie odnosi żadnego pożytku ze spowiedzi, lecz nadto popełnia ciężki grzech świętokradztwa. Co powinien uczynić ten, kto z własnej winy przemilczał grzech śmiertelny na spowiedzi, albo spowiadał się z grzechów śmiertelnych bez należnego żalu? Kto na spowiedzi przemilczał z własnej winy grzech śmiertelny, albo spowiadał się z grzechów śmiertelnych bez należnego żalu. Musi powiedzieć, na ilu spowiedziach to popełnił, ile przyjął świętokradczych komunii. Musi powtórzyć wszystkie grzechy śmiertelne, przemilczane na owych spowiedziach oraz wyznane i wyspowiadać się zarazem ze wszystkich innych grzechów śmiertelnych, które może później popełnił. Jaka nadto winna być spowiedź dla dozwolonego przyjęcia sakramentu pokuty? Dla dozwolonego przyjęcia sakramentu pokuty spowiedź winna być nadto pobożna i pokorna, tak żeby penitent krótko i jasno, a pokornie, prosto i szczerze, bez słów niepotrzebnych, wyznał swoje grzechy, nie usprawiedliwiał ich, nie umniejszał ich ani nie powiększał i przyjął upomnienia od spowiednika. Podpunkt małe d o zadośćuczynieniu. Co to jest zadośćuczynienie? Zadośćuczynienie jest to pokuta za grzechy wyznane na spowiedzi, nałożona przez spowiednika, która przez zasługi Jezusa Chrystusa przydzielone wyrokiem sakramentalnym ma szczególną moc gładzenia kary doczesnej za grzechy. W jakim celu spowiednik zadaje pokutę? Spowiednik, ile mu poddaje duch i roztropność, stosownie do jakości grzechów i do możności penitenta, zadaje zbawienną i odpowiednią pokutę, nie tylko dla straży nowego życia i na pomoc słabościom, lecz także jako karę za dawne grzechy i na poprawę. Kiedy penitent powinien odprawić pokutę zadaną przez spowiednika? Jeżeli spowiednik nie wyznaczył czasu na odprawienie pokuty, penitent niech się stara odprawić zadaną pokutę jak najrychlej. Co ma robić penitent, jeżeli pokuty zadanej przez spowiednika albo zupełnie nie może odprawić, albo tylko z wielką trudnością? Jeżeli penitent albo zupełnie nie może odprawić zadanej przez spowiednika pokuty, albo tylko z wielką trudnością, winien to spowiednikowi powiedzieć pokornie i prosić go o zamianę na co innego. Podpunkt duże B o rozgrzeszeniu sakramentalnym. Co to jest rozgrzeszenie sakramentalne? Od tego miejsca zaczniemy, mój drogi słuchaczu, jutro. Polska i Niemcy. Publicysta konserwatywnego portalu Nowy Ład, pan Paweł Sokala, poinformował w serwisie X o absurdalnych planach powstającego w Berlinie tzw. Domu Polsko-Niemieckiego. Dom jest inicjatywą niemieckiego rządu, współpracującego w tym zakresie z polskimi i niemieckimi organizacjami pozarządowymi. Jego głównym celem ma być upamiętnienie ofiar II wojny światowej, ale i kultywowanie wielowiekowego sąsiedztwa pomiędzy Polską a Niemcami.
Jak się okazuje, upamiętnienie ofiar II wojny światowej ma polegać na prezentowaniu Polaków jako współwinnych Holokaustowi poprzez kolaborację i szmalcownictwo. Dyrektor Niemieckiego Instytutu Spraw Polskich, pan Peter Lew, niedawno wypowiedział następujące słowa. Nie możemy opowiadać jednej perspektywy, tylko reprezentować kilka, wiele. I do tego należą też kontrowersje, tak jak kwestie kolaboracji, Holokaustu, udziału w Holokauście. Ponownie Polska. Czy wiesz, mój drogi słuchaczu, że w polskim prawie jest zakaz kwestionowania określonych rzeczy z przeszłości? Zacznijmy od przeczytania fragmentu ustawy z dnia 18 grudnia 1998 roku o Instytucie Pamięci Narodowej. Artykuł 55. Kto publicznie i wbrew faktom zaprzecza zbrodniom, o których mowa w artykule 1 punkt 1, podlega grzywnie lub karze pozbawienia wolności do 3 lat. I dalej, ustawa zabrania zatem publicznego kwestionowania faktów historycznych dotyczących tych wydarzeń, w tym negowania skali lub istnienia zagłady panów na literkę Z z kropką. Polski poseł do Europarlamentu pan Grzegorz Braun z Konfederacji Korony Polskiej w wywiadzie dla Radia Wnet twierdził, że mord rytualny to fakt, a dajmy na to Auschwitz z komorami gazowymi to niestety fake, co zostało odebrane jako negowanie słówka na literkę H. Wypowiedź, która padła 10 lipca, natychmiast została przerwana przez dziennikarza, który uznał ją za niedopuszczalną, a następnie wywołała ona wielkie poruszenie, w tym międzynarodowe, w tym reakcję społeczności na literkę Z z kropką i Muzeum Auschwitz. Dyrektor muzeum pan Piotr Cywiński powiedział: Grzegorz Braun zaatakował Polskę, wszystko czego uczy nas Auschwitz. Trzeba być zimnym draniem i bandytą. Politycy z różnych stron również potępili wypowiedź pana Brauna. Prezes PiS nazwał ją działaniem na szkodę Polski. Pomimo młodego wieku pani Biejat przeżyła znowu stan przedzawałowy, a pani Anna Maria Żukowska, przyznająca się do bycia panią na literkę Z z kropką, wezwała do zbudowania ponadpartyjnego frontu przeciwko Grzegorzowi Braunowi. Minister spraw zagranicznych pan Radosław Sikorski, prywatnie mąż pani na literkę Z z kropką, nagrał coś w rodzaju orędzia, w którym potępił rasizm i antysemityzm. A w przejawianiu jedynej słusznej postawy, czyli wielkiego oburzenia, prześcigali się również publicyści. Na przykład pan Rafał Ziemkiewicz zapytał, czy Braun to polskie nazwisko? Stanowczo i bardzo szybko zareagował także Episkopat Polski. Kardynał Grzegorz Ryś oświadczył: antysemityzm jest grzechem a negowanie zagłady to kłamstwo, które stawia po stronie oprawców. Arcybiskup Józef Kupny nazwał słowa niedopuszczalnymi i wezwał do ich wycofania. Arcybiskup Adrian Galbas na swoim oficjalnym profilu na X napisał tak, po czym przypiął ten wpis. Słowa pana Grzegorza Brauna są złe i rodzą zło. Nie wolno wobec nich milczeć i nie wolno ich lekceważyć. Dołączam się do prośby arcybiskupa Kupnego, by zostały odwołane i by pojawiło się słowo przepraszam. A wszystko to, mój drogi słuchaczu, i jeszcze wiele więcej pojawiło się w ciągu niecałej doby od wypowiedzi w Radiu Wnet. Sprawka ta zostanie rozwinięta w dzisiejszej rozprawce. Natomiast widziałem ostatnio dwa sondaże poparcia partii. W jednym Konfederacja Korony Polskiej miała 8%, a w drugim 9%. Ostatnia sprawka to krótka rozprawka. Dziś, mój drogi słuchaczu, nawiązanie do sytuacji wokół wypowiedzi pana Grzegorza Brauna. Zacznę jednak od powtórzenia pewnej zachęty, którą wyraziłem dość niedawno, żeby polityka i sprawy publiczne emocjonowały nas w odpowiedniej proporcji. Choć uważam je za ważne, czego dowodem jest poświęcenie tej sprawie ostatniej sprawki i całej rozprawki, to chcę przypomnieć słowa, które powiedział do mnie pewien ksiądz. To nie polityka zbawia. To powiedziawszy, wróćmy do sprawy. Zacznijmy od tego, co powiedział poseł Braun. Powiedział to, co chciał powiedzieć. Wyobraźmy sobie taką sytuację. Do losowego Polaka z zaskoczenia na ulicy podchodzi człowiek z kamerą i mikrofonem i pyta: jak widzi pan pani Hiszpanów? Pomijając fakt, że kamera i mikrofon u niektórych wywołują stres, czy samo pytanie byłoby powodem do stresu? Nie sądzę. Jak widzi pan pani Włochów? Jak widzi pan pani Duńczyków? Jak widzi pan pani Szwajcarów? A teraz uwaga, jak widzi pan pani, i tu pada słowo na literkę Z z kropką. Jestem pewien, że u przeciętnego Polaka w tym momencie kortyzol skoczyłby błyskawicznie, może krople potu wystąpiłyby na czoło, a zwoje mózgowe zaczęłyby się plątać w poszukiwaniu odpowiedzi, co powiedzieć, żeby dobrze powiedzieć. To wszystko jest efekt dziesięcioleci hipnozy i programowania ludzkich mózgów. Gdy więc pewien pan, tu akurat Grzegorz Braun, w radyjku, mówi, że coś sprzed 80 lat to fake, naród niemal z miejsca siwieje. W przeciągu doby uruchamiają się najważniejsze osoby w państwie i episkopat, a publicyści, jak mówiliśmy w ostatniej sprawce, prześcigają się w przejawianiu jedynej słusznej postawy. Przecież to byłoby zupełnie bez sensu, gdyby chodziło o cokolwiek innego.
Gdyby ktoś powiedział, że trzeba zbadać, czy rzeczywiście czerwoni Khmerzy pod wodzą Pol Pota zamordowali do 2 milionów ludzi w Kambodży w latach 75-79, czyli mowa o sprawie dużo bardziej świeżej niż nawet najtragiczniejsze wydarzenia z II wojny światowej. Czy wtedy też redaktor Radia Wnet przerwałby wywiad? Czy byłaby tak błyskawiczna reakcja MSZ i episkopatu? Ale przecież Kambodża jest dużo dalej. Nie kupuję tego argumentu. Czy można kwestionować na przykład fakt ludobójstwa Holodomor, który bolszewiccy panowie na literkę Z z kropką przeprowadzili na chrześcijanach? Czy wówczas również pan Czarzasty i pani Biejat mieliby stany przedzawałowe? Po prostu jedna z tych historii miała stać się parareligią, a pozostałe nie. Jedna służy do trzymania naszej udręczonej ojczyzny w żelaznym uścisku i pod butem, pozostałe nie. I to jest według mnie klucz do zrozumienia tego, co robi Grzegorz Braun. Tu nie chodzi tylko o zadymę, o sprzeczki, o przeszłość i o nagłośnienie jego osoby. Kluczem do zrozumienia kolejnych akcji Grzegorza Brauna jest proporcjonalność jego zachowań do sytuacji. I w mojej ocenie one są proporcjonalne. Podobnie jak największym sukcesem szatana jest nabrać człowieka, że żadne diabły nie istnieją. Tak samo największym sukcesem opresora jest, gdy osoby zniewolone nie zdają sobie sprawy ze swojej niewoli. Grzegorz Braun w moich oczach jest mężem stanu i próbuje zrobić rzecz niewyobrażalną. Rzucić snop światła na coś, co miało na zawsze już pozostać w ciemności i w ukryciu, i stamtąd szkodzić, drenować, zniewalać i zatruwać Rzeczpospolitą. Moim zdaniem taka, a nie inna działalność Grzegorza Brauna to dużo więcej niż zwykłe zadymy i pewne siły zrobią wszystko, żeby to się skończyło. Czy mam naiwną nadzieję, że w Polsce nastąpi teraz jakieś większe przebudzenie? Tak. Na pewno natomiast, mój drogi słuchaczu, Polsce teraz potrzeba bardzo dużo modlitwy. Maryjo, posłuż się mną dziś jak chcesz. Wykorzystaj mnie jak chcesz, byle tylko choć jeden grzesznik zszedł z drogi zatracenia, poszedł do spowiedzi świętej i zwrócił się ku Panu Jezusowi. To na dzisiaj wszystkie sprawki Okiem Katolika rano. Jeżeli chcesz nam pomóc, daj proszę łapkę w górę pod tym filmem na YouTubie i napisz co najmniej 7-wyrazowy komentarz. A jeżeli chcesz wesprzeć pracę zespołu Sprawek Okiem Katolika finansowo, regularnie na Patronite lub tutaj na YouTubie, albo jednorazowo przez wpłatę najmniejszej chociaż kwoty, to szczegóły, jak można to zrobić, znajdują się w opisie tego odcinka. Wszystkim naszym dobrodziejom Bóg zapłać. I z radością przypominam, że na najbliższą niedzielę zaplanowana jest kolejna msza święta tradycyjna w intencji o Boże błogosławieństwo dla wszystkich wspierających nas finansowo. Mój drogi słuchaczu, życzę Ci błogosławionego dnia i całego tygodnia.
Święty Bonawenturo, módl się za nami. Człowieku rozumny, trzymaj się, nie łam się i bardzo Ci dziękuję za Twój czas. Mam nadzieję, że do przeczytania na www.sprawki.pl, wkrótce wielkapolskakatolicka.pl i do usłyszenia jutro. Zostań z Panem Bogiem.